Cześć! Angel six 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 Tester Gier z tej strony. Cześć subskrybencie, cześć widzu. To jest, słuchajcie, e, mój kanał e, z aktualnymi na dzień dzisiejszy odcinkami. Ale do tego ci, co zaglądają, to są, myślę, przyzwyczajeni. E, tutaj, słuchajcie, są playlisty. Ja zdarza się, że wam to pokazuję jako wstęp do jakichś materiałów. Jedną z playlist są darmowe gry, które możecie odebrać sobie na Steamie, ale nie są, nie chodzi o gry free to pay, czyli te totalnie darmowe, tylko gry, które są do odebrania na Steamie tylko przez jakiś czas. Ostatnią była na przykład ta. I dzisiaj miał być, słuchajcie, dwudziesty pierwszy odcinek. Oczko dla hazardzistów, albo po prostu oczko dla tych, co nie wiem, grają w karty, albo z czymkolwiek innym się kojarzy im cyfra dwadzieścia jeden. To chyba wiek, gdzie w Ameryce w niektórych stanach dopiero można pić alkohol, to jako ciekawostka, jakby ktoś nie wiedział. I słuchajcie, miał wlecieć odcinek o zdobyciu tej gry, Desolate. Wczoraj się pojawiła jako darmożka. E, nie robiłem wczoraj odcinka, bo wleciał inny odcinek, równie istotny, no bo przecież wczoraj były Mikołajki. E, I ku mojemu zaskoczeniu e, rozdawnictwo standardowo miało potrwać tydzień, ale niestety, jak widzicie, dzisiaj e, już gdzieś koło godziny szesnastej, no niestety się wyprzedało, a właściwie rozdały się wszystkie klucze. Także bardzo mi jest przykro z tego powodu, że y, uciekła wam ta gra, e, bo myślę, że jest całkiem, całkiem, słuchajcie, fajnym tytułem. E, natomiast e, może jeszcze się trafi kiedyś, bo gdzieś tam już kojarzę, że ona była w jakichś zestawach, tak zwanych bundlach. Zresztą stronę Fanaticala z mojego YouTube'a powinniście już doskonale znać, bo sporo tam gierek jest rozdawanych i, i polecam przede wszystkim, słuchajcie. No i co? I na koniec zaproponuję wam odwiedzenie tego odcinka. To jest ostatni odcinek na moment kręcenia tego filmu, czyli będzie to przedostatni, jak będziecie wy oglądać, bo rozdaję w tym odcinku prezenty. Co jest prezentami? No oglądnijcie sobie ten materiał. E, nie jestem Mikołajem, ale też rozdaję prezenty. Prezenty, zresztą nic nie będę więcej gadał. Dwie osoby, słuchajcie, już e, e, wybrały sobie te prezenty, a ja mm, jeszcze mam parę gier e, do rozdania, słuchajcie.
Co istotne natomiast, głównym tematem tego odcinka jest to. Prosiliście o to, żebym odpalił serwer Discord, więc oficjalnie siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mój serwer Discord startuje. Na początku e, pomalutku e, ruszmy z tym, zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie e, i myślę, że Discorda też będziemy jakoś fajnie rozkręcać. Będą tu oczywiście wlatywały e, jakieś powiadomienia o odcinkach, jakieś moje też e, newsy, które e, dubluję e, w innych e, miejscach, ale, ale jest jeszcze coś, co wam chcę powiedzieć. Na moim kanale odpaliłem w karcie społeczności nowe głosowanie. Macie czas, słuchajcie, na głosowanie powiedzmy do niedzieli, no bo e, chcę, żeby w przyszłym tygodniu zaczęła się nowa seria. I jak widzicie, są już oddane dwa głosy. Jest wyrównanie, czy dłuższa seria e, pełna akcji, czy krótsza seria, ale treściwa. Nie sugerujcie się kolorami, niczym tutaj, to po prostu takie mi się znalazło dwie fajnie wyglądające litery. Dodałem czerwony, niebieski kolor z mojego tutaj, z mojej kolorystyki. Swoją drogą wypadałoby ją uaktualnić. Także zapraszam Was na głosowanie, a oprócz tego, a jak powiedziałem, oprócz tego zapraszam również tych, którzy korzystają z Facebooka na moje konto. Będę je teraz aktywnie bardziej rozwijał. Tutaj macie też link do głosowania na kanale, o czym Wam już mówiłem. Także serdecznie Was zapraszam. Tu generalnie jest poszerzenie na przykład wieści, które na karcie w społeczności się pojawiają u mnie. Będzie na przykład więcej zdjęć wlatywać i dajcie też znać, słuchajcie, w komentarzach, jakie byście chcieli jeszcze sociale, czy TikTok na przykład z shortami, bo to też planuję wprowadzić. Dajcie znać, co myślicie, czy też jakiś inny serwis. No po prostu piszcie. No i na koniec najważniejsza jeszcze informacja, link, bo nie pamiętam, czy to z tego wszystkiego powiedziałem, link do mojego Discorda z zaproszeniem będzie e, powiedzmy, że w opisie tego materiału, ewentualnie dodam też go e, w komentarzu. Z góry uprzedzam, sorry, na weekend wyjeżdżam, e, piątek, sobota na pewno mnie nie będzie, więc niestety nikomu nic nie będę w stanie odpisać. E, tak samo będzie w sprawie odbierania kluczy na mikołajowe gry, więc sorki jeszcze raz. No i was zapraszam, wpadnijcie, pogadajmy, w co gracie, o czym gracie, o czym tylko chcecie. Do zobaczyska, Angel six six six, Tester Gier. Heja!